Hello everyone!
Hej!
Witam wszystkich na moim kanale. Jestem tutaj dzisiaj z moją siostrą, przedstaw się.
Magda.
To jest moja siostra bliźniaczka. Nikt nam nigdy nie wierzy, że jesteśmy bliźniaczkami, bo jesteśmy mało podobne.
Ale jedno jajowe.
Jesteśmy jednojajowe. To brzmi jak kłamstwo, ale to jest naprawdę prawda, możecie zapytać moją mamę. I dzisiaj będziemy robić mukbanga i odpowiadać na wasze pytanka.
Zrobiłam sushi.
Magda zrobiła sushi. Ja dzisiaj będę pierwszy raz próbowała sushi w swoim życiu. Oprócz tego też na wszelki wypadek mamy frytki i kurczaczki, które się szykują. Magda ich nie będzie jadła, bo jest wegetarianką.
Jestem lepsza?
Żałosna. Uwielbiam to, że na każdym moim filmiku mam czyjeś ciuchy. Na każdym filmiku, który kiedykolwiek chyba wrzuciłam, może nie kiedykolwiek, ale ostatnio mam zawsze czyjeś ciuchy. Ty też masz aktualnie! To jest cały fit mojego byłego.
Tak. Dzięki, chociaż tyle od ciebie zostało dobrego.
I uwaga, będziemy pić kolę, co jest dla nas niesamowite, bo jesteśmy biedne. Jesteśmy studentkami i razem mieszkamy. Za niedługo przestaniemy razem mieszkać, nie płacz. I pierwszy raz pijemy kolę razem chyba w tym domu.
Nieprawda. Miałyśmy raz kolę i oranżadę w tym samym czasie.
Wow.
To znaczy, że byłyśmy...
I zbankrutowałyśmy wtedy.
Nie wtedy, byłyśmy przez moment bogate.
Ja pierwszy raz od...
Marta!
Kurwa.
<laughs>
Grzebałam tutaj przed chwilą. Tak? O nie, wychodzi, wychodzi.
No, Marta, weź to najpierw tu.
Był szybki outfit change, bo nas trochę pogięło, jak zamieszkaliśmy razem, stwierdziliśmy, że będziemy razem gotować i ani razu tego nie założyłyśmy. I razem.
I nie gotowałyśmy razem raz troszkę.
Ja nawet nie gotowałam, chyba raz tutaj gotowałam.
Ja robię tak, że zawsze polewam tym. Potem daję troszeczkę tego.
To polej mi. No to polej mi. Tu w ogóle to wygląda jak pomadka.
To jest wasabi.
Czyli mamy tak.
Robiłam ci sushi z serkiem śmietankowym, łososiem wędzonym, awokado i ogórkiem. A ja mam to samo, tylko bez łososia, frytki i kurczaki dla wybrednych dzieci, czyli dla Marty. Wygląda spoko, tylko jest mega długie.
Co to jest? Czemu tak mało tego dać?
Bo to jest ostre i wiem, że się zesrasz.
Zanim spróbujemy sushi, musimy się napić coli. Dawno nie czułam tego smaku.
Zdrówko. Mi tu.
Masz włosa na...
Dobre?
Mhm.
Kłamiesz?
Nie, serio. Czy zazdrościłyście czegoś swojej siostrze? Coś, na co nie miałyście wpływu? Zazdrościłaś mi czegoś kiedykolwiek?
Tego, że dostajesz tyle ciuchów?
<laughs> Zawsze się dzielę z tobą tymi ciuchami.
Tak, wiem, ale sam fakt, że ty po prostu, że bo ludzie cię lubią, to masz takie opportunities, ale
To bądź miła, to też cię ludzie polubią.
Ale cieszę się, bo i tak się ze mną dzielisz i bycie siostrą osoby znanej ma bardzo dużo swoich plusów. Tylko że masz taką, ładnie się opalasz, że taka na przykład w czasie jak się wybiłaś na TikToku, że ty przed tym dużo też, że byłaś taka inna.
O, dziękuję.
I tego ci zazdrościłam, ale nie tak, że nie cierpię cię, tylko tak z takim podziwem.
No.
A ty mi?
Gówno. Zawsze zazdrościłam ci dupy.
To już minęły te czasy.
Że jak byliśmy młodsze, to chłopcy ciebie lubili bardziej niż mnie.
Wszystko się zmieniło.
Nie.
I don't care, I've got my love. Co jeszcze?
Nic. God damn! Dam nam parę minut, parę sekund i musimy się zastanowić i odpowiedzieć w tym samym czasie.
Na zastanowienie.
O co najczęściej się kłócimy? Od kiedy mieszkamy razem, najczęściej kłócimy się o to, że nie spędzam czasu z rodziną.
O obowiązki domowe.
Kłócimy się o obowiązki. Nieprawda, nie kłóciłyśmy się ani razu chyba to. Były sytuacje, że rozmawiałyśmy o tym, bo ja po prostu dużo pracowałam, studiowałam, jeździłam tam i z powrotem i nie miałam czasu na przykład gotować.
Nie, kilka razy. Raz.
Jak mieszkałyśmy w domu razem, to najczęściej się kłóciłyśmy o co? O wszystko. Ty się dobrze czujesz?
Mam wrażenie, że my się kłócimy o wszystko, byle co po prostu.
Mhm.
Żeby po prostu się pokłócić, pobić czy coś.
Mhm. A jak nie mieszkałyśmy razem, ja mieszkałam ze swoim... <laughs> Jak nie mieszkałyśmy razem, ja mieszkałam ze swoim byłym chłopakiem, a ty mieszkałaś w domu, to kłóciłyśmy się o to, że przez niego się zawsze kłóciłyśmy.
Zawsze kłóciliśmy o to, że ja go nie lubiłam. Mam wrażenie, że miał trochę wpływ na naszą relację, ale to wiadomo, że jestem świadoma tego, że to jest moja siostra i że będzie kiedyś miała jakąś głębszą relację i że nie będziemy zawsze takie bliskie, ale chodzi o to, że właśnie nie o to chodziło, po prostu on niszczył naszą relację i robił złe rzeczy i mnie wkurwiał.
Mhm. Czy czułyście się kiedyś brzydsze od tej drugiej?
No.
Ja też. W którym momencie swojego życia najbardziej?
Na pewno jak wyglądałaś tak inaczej. Mi się do dziś podoba to, jak wyglądałaś. Myślę, że ogólnie przez całe życie były jakieś momenty, chociaż raz na miesiąc, że mam takie...
Ja miałam tak, jak byliśmy młodsze bardzo, takie dzieci jeszcze, że wiesz, podstawówka, bo ty jesteś naturalnie ładna i masz dołki, tak, też mam dołki, w ogóle mi się dołki pojawiły, nie miałam nigdy dołków i teraz nagle mam, posrane to jest.
Ty nie miałaś kiedyś, no nagle masz.
A ty zawsze miałaś dołki, takie duże oczy ciemne i wszyscy zawsze mówili, że jesteś ładna i ja miałam odstające <laughs> uszy. Wyglądałam jak elf, ale miałam takie obrzydliwe odstające uszy.
A o.
W sensie tak myślałam. Teraz myślę, że byłam słodkim dzieckiem, brzydkim, ale słodkim i dzięki temu mam charakter, bo byłam brzydka.
Nie byłaś brzydka, debilu.
Ale chłopcy bardziej się tą interesowali. Był moment, pamiętam, i jeśli to oglądacie, to wam będę pamiętać do końca życia. Jak siedzieliśmy z naszymi kuzynami, dwoma, i powiedzieli, że jesteś ode mnie ładniejsza.
Kto?
Lepiej widać.
Przypomniała mi się, jak Nasz jeden kuzyn wyśmiał cię za twoje uszy, a ja zawsze byłam taka bad bitch i agresor straszny. Marta przyszła i płakała i powiedziała, co się stało, ja go zawołałam i go uderzyłam.
U nas w domu zawsze stały dwa zdjęcia i to były zdjęcia, jak miałyśmy około roczek. Jedno twoje zdjęcie i jedno moje zdjęcie, naszych buź po prostu. Ja miałam upierdoloną mordę, byłam brudna z czekolady i byłam taka o.
Wiem! Gdzie jest to zdjęcie?
I ja zawsze miałam takie opadnięte powieki, wyglądałam jak zjarane dziecko po prostu.
Bo ona wiecznie spała, dlatego.
I ja wiecznie byłam taka o.
Zaspana.
I pamiętam, że ten jeden kuzyn podszedł i powiedział, że jestem elfem czy coś tam. I mnie to zabolało, bo to zawsze był ogromny, ogromny kompleks. I pamiętam, że byłam na podwórku, ja tobie powiedziałam, popłakałam się i widziałam tylko, jak Magda biegnie przez taras, zanim on już szedł do domu, on już szedł do domu z jego mamą i ona mu tak o, zapierdoliłaś mu dosłownie.
I on spadł.
On spadł i ty powiedziałaś, nie wyśmiewaj się z mojej siostry! Coś takiego.
Poszedł płakać. I potem jego mama mówiła, coś tam wspominała, że jak byliśmy młodsi, to że byłam dla niego wredna. Ilu miałyście chłopaków? Pozdro serduszko.
Pozdro serduszko.
Takich prawdziwych związków dwóch, lecz uważam, że taki poważny związek to dopiero mój aktualny związek.
Ja miałam w swoim życiu poważnych chłopaków, ani jednego, ale taki, że miałam związek, że myślałam, że jest poważny, trwał bardzo długo, to miałam jeden.
To jest dziwne, że 20 lat, a ja dwa takie związki już.
No dobrze, no ale wiesz, to okres dojrzewania to tak wygląda. I pamiętajcie też o tym, że jest to nieistotne, ile miałyście chłopaków, czy ile mieliście dziewczyn, czy miałyście, mieliście, nieważne. Ważne, żeby o siebie dbać. Każdy zaczyna związki i relacje w swoim odpowiednim czasie.
Czy miałyście bliski kontakt z dziewczyną kiedykolwiek? Coś więcej niż pocałunek? Nie. Czy ja o czymś nie wiem?
Pamiętam, jak byliśmy dziećmi, to zawsze zmuszałam cię, żebyś się ze mną całowała.
Nie, to kurwa.
<laughs> Nie wytnę tego nigdy. Pamiętajcie, to jest normalne, dzieci są posrane.
Ej, kurwa, przepraszam, a ja nie mam nic do powiedzenia?
<laughs> Nie.
Ja umowy nie podpisałam.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Patrz, jak przychodziły te inne bliźniaczki do nas i się wszystkie bawiliśmy, że jesteśmy w związkach. 6 lat.
O, tak.
No to też się z nimi całowałam.
Dzieci są okropne.
<laughs> Obrzydliwe. Czy kiedykolwiek podobał wam się ten sam chłopak? Ale ja nie wiedziałam, że on ci się podoba.
W sensie, bo to było bardziej taki sam fakt, że tak się mną interesował. Może nie on.
Opowiedz tą historię.
Mieszkaliśmy w Anglii, już chodziłyśmy do high school. I tak, bo tam tak się zaczyna.
Miałyśmy z 11 lat.
I w ogóle poznaliśmy chyba tego chłopaka na wakacjach. Nie, stop, ja wiem, jak się poznaliśmy, bo my pojechaliśmy naszą szkołą do szkoły tego chłopaka. I tam w ogóle dwóch chłopaków się o mnie biło. No i jakoś złapaliśmy tam kontakt. On właśnie często właśnie... O Boże, wszystko mi się nagle przypomina.
Srać mi się chce. A!
Przyjemnością
On ze mną ciągle gadał i z Martą się zaprzyjaźnił, żeby jakby Marta mu doradzała.
Żeby ja byłam jego przyjaciółką, żeby zbliżyć go z Magdą. To był mój cel.
No i jak to się skończyło?
Że byłam z nim w związku. Zaprzyjaźniliśmy się i jakoś tak się w nim chyba trochę podkochiwałam.
<laughs> Pamiętam, jak potem zerwali i leżała w łóżku,
My się nie całowaliśmy, my się tylko przytulaliśmy. Potrafiliśmy całą przerwę 30-minutową siedzieć tak o. W Anglii był taki problem, że tam szybko wszyscy zaczynali wszystko robić. Jeśli ja byłam niedostępna, bo miałam 11 lat, to wiesz, lepiej znaleźć dziewczynę, która jest bardziej dostępna do całowania. Więc on mnie zostawił dla innej dziewczyny po prostu, która chciała się całować.
która chciała się całować. I pewnie inne rzeczy też. Pamiętam, jak wyszłam z tego pokoju i było ciemno i Marta leżała w łóżku. A słuchała I hate you, I love you, I hate the love.
I hate you, I love you, I hate that I love
Ja mówię do niej: Marta, co ty robisz? Ona: ty nie wiesz, jak to jest być zakochany.
To wasabi.
Za dużo.
Byłyście tak samo ubierane w dzieciństwie? Tak. Zawsze miałyśmy glamurki. Leginsy w panterkę. Albo te w Galaxy. Pamiętasz?
Oh hell no.
Ja.
Ja pamiętam, miałam takie leginsy, które kochałam, które miały realistyczną panterę na kolanach.
Jezu, pamiętam je!
Była pantera.
One były czarne i one miały tam baterię. Ja byłem...
I ja je znalazłam ostatnio.
<laughs> Ubrała się pewnie.
Ja po prostu udawałam, że ich nie widzę.
To były tak slay. W tych leginsach popierdalałaś całe życie.
Tak było, to był mój ulubiony.
To był mój ulubiony, to mój ulubiony. Jak to było? To był mój ulubiony. Jak to taki mem?
Co?
Taki mem. Jezu, jak nikt nie będzie wiedział, o co mi chodzi, a ja teraz cytuję jakiś mem, to się zabije. To był mój ulubiony. Coś takiego było.
Coś kojarzę.
Opowiadacie sobie na przykład o swoich pierwszych razach?
Nie, powiedzieliśmy sobie, jak to... Ja powiedziałam tobie, jak to się stało. O tym mi też. Bo to było traumatyczne.
Bo mój pierwszy raz był traumatyczny, ale ty byłaś pierwszą osobą, której powiedziałam o tym.
Ja pamiętam, że miałam takie damn.
Well, damn!
Ty leżałaś i powiedziałaś, jak to było i że ty nie chciałaś, ale że czułaś się zmuszona, bo on cię ciągle pytał. Mówiłam, że Marta, że tak nie powinno być, że pierwszy raz, że w ogóle uprawianie seksu powinno wyglądać inaczej.
Ja pamiętam twój pierwszy raz, bo byłam przy tym. Nie mówimy o takich rzeczach.
Nie gadamy o tym.
Ja się czuję bardziej komfortowo mówić o takich rzeczach z jakąś randomową osobą niż z tobą.
No nie.
W moich oczach jesteś dzieckiem.
Tak, no i ty w moich oczach też. Ja nie chcę słyszeć nic zboczonego na twój temat.
Czy ludzie mieli kiedykolwiek problem z rozróżnieniem was?
Nie, tylko imion nie pamiętają, bo jest Magda i Marta.
No, babcia jest najlepsza.
Marysia.
Magduś, Marysia, Małgosia.
Gosia, Paulinka, Martynka.
My, jako dzieci, pokażę zdjęcia, Wyglądałyśmy tak różnie, że nikt nam nie wierzył, że w ogóle jesteśmy rodziną. Pamiętam, ja zawsze byłam bardzo opalonym dzieckiem, miałam ciemną karnację jako dziecko i blond włosy. A Magda była jasna i miała ciemne włosy. Pamiętam sytuację, jak mama nam opowiadała. Byliśmy w Anglii i oglądaliśmy mieszkanie na wynajęcie. Jeszcze tak cień śmiesznie padał. Ja stałam koło okna i cień na mnie padał, a Magda obok. Typek, który chciał wynająć mieszkanie, mówi do mamy, o ile dziewczynki mają lat, czy chodzą razem do szkoły?
Nandu.
A mama mówi, że no, że jesteśmy siostrami bliźniaczkami. A on taka...
Mieszkamy.
Któraś została po prostu porwana. Czy możecie nazwać swoją relację przyjaźnią? Czy widziałyście siebie nago? Ach, mieszkamy razem. Myłyśmy się razem.
Jako dzieci oczywiście.
Podcierałam jej dupę, jak miała 8 lat.
Dobrze wytresowana.
Kto był bardziej faworyzowany przez rodziców?
Po pierwsze nie mamy rodziców. Tylko mamy rodziców ogólnie, mamy dwóch rodziców, ale tylko mama żyje.
Nasz tata zmarł, jak byliśmy bardzo młode. Tata jeszcze żył, to ja byłam faworyzowana przez tatę. Byłam jego synkiem. Ty jesteś faworyzowana przez mamę.
Do momentu byłam.
Zdecydowanie.
Mama nigdy by tego nie powiedziała.
Jakoś mocno nie odczuwałam.
Myślę, że tak, że to było widać, że mama mnie bardzo uwielbia, tylko że ja byłam zawsze takim cyckiem. Czy mam bać się okresu? Boję zapytać się mamy buziaki.
Jak wyglądał twój pierwszy raz, jak miałaś okres?
W sensie na początku jak dostałam okres, to było to straszne.
Filmik, jak robiłam z 10 coli i tylko bekam coś.
No, dlatego i tylko trzymasz tą kolę, jakbym ci ją miała ukraść. Ale ten okres był taki, że w ogóle mnie nie bolał. Trwał 3 dni, ale to była po prostu, to był tsunami, aż dostałam bardzo bolesny okres i się nadal go boję. Było mi słabo, leżałam na podłodze w łazience, tam zasypiałam na ciepłych kafelkach, ale tylko to mi pomagało. Tak mi brzuch bolał, że ja się modliłam dosłownie do Boga, żeby dał mi umrzeć, bo jestem taką panikarą, ale szczerze nawet nie mogę nic powiedzieć brzydkiego. Dobra, cicho bądź, ja mówię dalej.
Pierwszy okres dostałam go, jak miałam chyba 10 lat.
10.
Wracałyśmy wtedy z Anglii do Polski i nagle ja tak czuję, boli mnie brzuch, wszystko mnie tam na dole bolało, tak nie wiedziałam, o co chodzi, myślałam, że muszę do toalety. Poszłam wtedy do toalety i zobaczyłam, że mam kropelkę krwi. I ja byłam w takim szoku, bo ja nie rozmawialiśmy za bardzo z mamą na ten temat jeszcze. W sensie wiedziałam, co to jest, ale byłam w szoku, że dostałam w ogóle. Pamiętam, że zwijałam się całą podróż, całe 2 godziny w samolocie, zwijałam się z bólu, tak płakałam.
Pamiętam to.
Byłyśmy już w domu, siedziałam na toalecie i nic totalnie ze mnie nie leciało. Jezu, jak to brzmi obrzydliwie. Potem miałam chyba rok przerwy i nie dostałam okresu w tym czasie. A już chciałam się chwalić, że jestem taka dorosła, że ja pierwsza dostałam, a nie ty.
Tak.
Przełknij. Połknij.
To było
Połknij.
Przecież to kurwa jest niedobre. Połknij. Połknij.
Jestem ciekawa, czy głos tej dziewczyny, czy jest napisane, że ta piosenka jest z nią. Bo ja bym chyba umarła, gdyby było to napisane.
Ty mówisz tak niewyraźnie, że tylko dlatego, że jestem twoją siostrą, to rozumiem, co do mnie mówisz. Połykaj ślinę. Wiesz, co jeszcze zauważyłam, od kiedy mieszkamy razem? Ty takie dziwne dźwięki wydajesz, jak śpisz.
Nie mówiłaś mi.
Ona jak śpi, to nie, że ona chrapie. Ona robi takie, tak zgrzyta zębami, tak jakby sutka ssała.
Bo nie cierpię tego.
Pamiętasz, jak z babcią leciałyśmy samolotem? <laughs> Leciałyśmy wtedy z babcią i z mamą do Polski.
Do Polski.
Miałyśmy wtedy około 10 lat, może coś takiego.
Tak, to babcia miała prawie 80.
Tak, mama siedziała z babcią, tak? My siedziałyśmy przed nimi.
Wszystkich... Gdzieś tam obok wszystkich wkurwiałyśmy.
Ja na przykład waliłam w szybę i mówiłam, wypuśćcie mnie dla żartów. Było okno, ja pomocy! Pomocy! I się darłam. Myślałam, że to jest śmieszne, a wszyscy tak patrzyli, kurwa, nikt nie myślał, że to jest śmieszne.
Myśmy takie głośne i tak wszystkich denerwowałyśmy.
Tak, i my dostaliśmy nauczkę, bo słuchajcie tego. I nagle babcia mdleje. I my panika, mama panika.
Takie...
I my się łapałyśmy, że ludzie randomowi nas tam, że spokojnie, spokojnie, my... Przybiegła ta ekipa, żeby babcię ratować, tam tę maskę, to wszystko, tak, o lekarze.
Pytali o lekarza.
I było, właśnie nie mogli wylądować nigdzie. Musiałyśmy dolecieć do docelowego miejsca, bo nie było gdzie...
Nie chyba docelowego, tylko gdzieś tam i tak daleko było.
Tak, po prostu trzeba było przelecieć, a my się martwiliśmy, że babcia w tym czasie po prostu, no padnie. Jak babcia zemdlała w samolocie, miała już to prawie 80 lat, przebudziła się, złapała mamę tak za rękę i powiedziała: Gosiu, a mama: co mamuś?
Gosia. Co mamo?
Już myślała, że to ostatnie słowa babci będą, a babcia tak o, podaj mi grzybyk. Bała się, że umrze i będzie miała złą fryzurę.
Ma złą fryzurę.
I teraz wiem, czemu my jesteśmy takie lalusie. Na sam koniec zostawimy słodkie pytanie. Co w sobie nawzajem najbardziej cenicie? Ju.
No na razie ci nie powiem, bo nie wiem.
Ja najbardziej cenię w tobie to, że robisz mi obiadki.
Wiedziałam, że coś w tym stylu powiesz. Ale uwielbiam te momenty, jak się zachowujesz tak jak byłaś dzieckiem. Przed tym, jak cię zjebał.
O,
Pamiętam, że tak się cieszyłam, jak się przeprowadziliśmy do tego akademika, bo wtedy czułam się tak, jakbym znowu była dzieckiem, bo ty wróciłaś do siebie i miałam takie wow, że życie jest serio fajne.
serio? No. No i teraz się wyprowadzę. W jaki sposób na przykład tam, że co?
Może jesteś taka głupia po prostu, taka głupkowata.
A to ja zawsze jestem głupia.
Wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Lubię w tobie to, że na przykład jak była ta drama.
Że...
Wiadomo, że były momenty, że bardziej do ciebie to tak ten. Jak ludzie mówili okropne rzeczy typu zabij się.
To jest takie bekowe, że można powiedzieć komuś, żeby się zabił i to jest w porządku, Ale to nie jest w porządku, że zażartowałyśmy sobie z jakiejś tam sytuacji, nie? Że to...
Tak, że dosłownie ludzie nagle są święte krowy, wszyscy są święci.
I tym, mówię, udają świętych i piszą komuś, żeby się zabił. To jest pojebane.
Tak, dosłownie. Właśnie to było dla mnie... Dokończę najpierw, zaraz dojdę do tego, co teraz chciałam powiedzieć, ale właśnie cenię to, że mimo wszystko wiedziałaś, że piszą, co piszą, ale że to nie jest prawda i że jakby nie przejęłaś się tym głębiej, bo wiesz, jakim jesteś człowiekiem. I wracając, ludzie teraz się zachowywali pod tym filmikiem, jakby każdy był jakąś świętą krową, nic złego w życiu nie zrobił, jakby nikt nie gadał na takie tematy między sobą, z przyjaciółkami. I zwłaszcza w ogóle ci faceci, którzy wyzywali, którzy tylko chodzą i właśnie gadają na baby,
Ci sami faceci, którzy mówią, że kobiety są... I jak to było? Wszystkie kobiety są kurwami. Ci sami faceci mówili rzeczy na mój temat i na temat moich przyjaciółek. I oni, jak mówią, że wszystkie kobiety są kurwami, to jest okej, to jest zajebiste, to macie rację, kurwa alfa, król pierdolony.
to jest okej. Tak.
I to jest okej.
I jak facet w ogóle odzywa się na takie same tematy, to jest sigma.
Ja się totalnie tą dramą nie przejęłam, w ogóle dowiedziałam się, że drama istnieje tydzień po tym, jak się zaczęła.
Tak.
Ja powiem tak, ja mam wypierdolone, czy ktoś mnie hejtuje, czy nie, bo nie mają wpływu na moje życie. Hejterzy istnieją tylko w internecie. Dziękuję, do widzenia. Ja cenię w tobie to, że chronisz mnie, bronisz mnie.
No. Na mnie krzyczysz, że cię próbuję chronić.
No, ale i tak to cenię.
Wiem, dziękuję.
Bardzo dziękuję, że oglądaliście dzisiejszy filmik. Dziękuję w ogóle, że zadawaliście pytania. Jeśli chcecie brać udział w następnym filmiku, jeśli będzie dotyczył jakichś pytań, czy coś tam zadań, bla, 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 to zapraszam na mojego Instagrama marta.niec. Tam możecie brać ze mną udział właśnie w tam różnych tam ten sugerować filmiki i tak dalej. <laughs> Do Jasia. Dzięki, Magda, że byłaś tutaj ze mną dzisiaj.
Nie miałam wyjścia, dzięki. Pamiętajcie zalajkować, kliknąć ten polajkować filmik, jeśli wam się spodobał, bądź nawet nie spodobał, macie lajkować.
Ja pierdolę.
I pamiętajcie subskrybować, jeśli chcecie widzieć więcej mnie. Ja żartuję, subskrybujcie, bo Marta ma fajne filmiki.
O, thank you.
Albo jak jestem sama w tym akademiku, bo jest mi przykro.
Ty puszczasz sobie mój głos w tle?
Nie, oglądam twoje filmiki i się nie czuję sama i się śmieję i jest fajnie.
<laughs> O, to fajnie, cieszę się bardzo.
A ty mnie zostawisz.
Dzięki wielkie, trzymajcie się, buziaczki, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!
Bye!